Witam Was, moi drodzy, w kolejnej części filmiku. Tu oczywiście z góry przepraszam za <clears throat> duży odstęp czasowy. Niemniej no, nie miałem czasu, byłem zajęty innymi sprawami ważniejszymi i nie mogłem jakby nakręcić dalszej części cyklu naprawy monitora Commodore osiemnaście zero dwa. Jak niektórzy widzowie na pewno oglądali we wcześniejszych częściach, zajmuję się naprawą usterki polegającej na braku odchylania pionowego w tymże monitorze. Jak to jeden z widzów przewidział, z czego się <laughs> śmieje, numerację moich części naprawy nadałem mi numerację pierwotnie jeden do dwa. Gdzieś tam żartem ktoś wspomniał może przez trzy. I tak też chyba się stanie. Będę musiał przenumerować, ponieważ po pracach, które jak do tej pory wykonałem, no okazuje się, że monitor dalej, dalej posiada, posiada usterkę. Myślę, że, że i dobrze się stało, ponieważ cały ten cykl instruktażowy, może instruktażowy, może dużo powiedziane, cykl pokazujący sposób usuwania usterek pokazuje, że naprawić sprzęt nie jest tak łatwo. Zlokalizować poszczególne usterki jest trudno. Jak widzieliście we wcześniejszej części, myślałem, byłem pewny, że akurat kondensator, który był rozlany bezpośrednio na płytkę, spowodował zwarcie na układzie odpowiedzialnym za odchylanie pionowe, a jak się okazuje, nie do końca tak było. Więc co pozostaje? Pozostaje szukać dalej, dalej usterki. Jak ja to mówię, poprzeczka idzie do góry. Teraz praktycznie wszystkie kondensatory są wymienione, układ scalony jest wymieniony. Pozostaje szukać usterki w innych częściach. Tak, jak wspominałem, nie jestem jakimś wytrawnym elektronikiem, który po omacku praktycznie naprawia sprzęt. Ja też całe życie się uczę i próbuję metodą prób i błędów pewne rzeczy naprawiać. Tak jak mówię, nie mam aż tak dużego doświadczenia z naprawą sprzętów C R T, ponieważ w momencie, kiedy praktycznie zaczynałem przygodę z elektroniką, ten sprzęt już był, można powiedzieć, u schyłku, u schyłku, a może inaczej, ten sprzęt był na tyle dopracowany, że już nie ulegał tak często usterkom. Praktycznie jak zmieniłem troszkę branżę, w której obecnie pracuję, to ten sprzęt całkowicie został wyparty przez monitory plazmowe czy tam L C D i praktycznie no, tego typu sprzęt, no to gdzieś w jakimś retro muzeum można gdzieś spotkać kogoś, kto, kto lubi tego typu sprzęt, no u kogoś jeszcze, że tak powiem, zobaczyć, chociażby u mnie wspomniany monitor. Więc powiedzmy, no nie mam aż tak dużego doświadczenia Stąd może przepraszam z góry kogoś, kto tutaj akurat będzie, będzie wiedział, o co chodzi i, i może akurat jednoznacznie mógłby wskazać, co jest, co jest przyczyną owej usterki. Niemniej myślę, że, że, że nauczony jakimś tam doświadczeniem wcześniejszym styczności z tego typu sprzętem, że to do końca nie jest tak łatwo jednoznacznie stwierdzić, co jest przyczyną i praktycznie usterkę się naprawia na dwa bądź trzy etapy, aż w końcu dochodzi się do jakiegoś tam sukcesu. Tak jak wspomniałem, całe życie też się uczę i, i, i gdzieś tam też wspomagam się jakąś literaturą, czy też filmami, nazwijmy to instruktażowymi, gdzieś tam na, na innych youtuberów. Przy okazji jakiejś konfrontacji, weryfikacji mojej tutaj tej przypadłości usterki, która wystąpiła w tym monitorze, natknąłem na dość ciekawy film, który tak jakby de facto pokazuje pra- praktycznie jeden do jeden mój przypadek, czyli tak, diagnoza, usunięcie, wymiana elementów, kondensatory, układ scalony. Co prawda tam był to telewizor, ale to, to, to nie ma znaczenia. I okazuje się, że po, po, po tych wymianach pach, to samo co u mnie. Wybaczcie, że teraz jakby tak nie będę włączał tego monitora, chciałem sobie maksymalnie uprościć i przyspieszyć pracę, a zarazem jakby poprawić bezpieczeństwo. Nie będę go włączał, żeby go nie ładować na nowo, żeby tutaj znowu nie kombinować z tym całym układem, rozładowywaniem kondensatorów i tak dalej. Chciałbym maksymalnie przyspieszyć tutaj mm, pracę. I co tylko powiem. Generalnie wygląda to tak, że po włączeniu na chwilę obecną mamy jedną cienką linię. Różnica jest taka w stosunku do, do poprzedniego układu, że ta linia jest cieniutka, tak? Nie jest taka gruba, szeroka, jakby tak to było tam, widzimy to chyba na tym pierwszym moim filmie. Generalnie tak, żeby dalej tak jakby, znaczy podzieliłem sobie teraz, że tak powiem, pracę myślenia na jeszcze weryfikację, sprawdzenie, czego nie zrobiłem może tak szerokim, tak szerokim aspekcie, jak, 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 jak instrukcja pisze. Gdzieś tam, że tak powiem, zrobiłem to, można powiedzieć, po swojemu, czyli posprawdzałem elementy w obrębie, w obrębie układu scalonego, a nie posprawdzałem tych elementów, o których pisze instrukcja obsługi. Jak widzieliście tutaj wcześniej, zrobiłem sobie krótkie notatki, ponieważ mam, mam zrobione zdjęcia na telefonie, którym nagrywam e, stron e, z instrukcji serwisowej. I generalnie tak, instrukcja serwisowa e, w opisie tego typu usterki podaje jakby no tam dwuwariantowe takie drzewko. E, w pierwszej kolejności każe, nakazuje sprawdzić, pomierzyć elementy R trzysta siedem, czyli to mówimy o jakichś rezystancjach R trzysta siedem, R trzysta dziewięć. Z tego co pamiętam, R trzysta dziewięć to jest na, na płytce tutaj na, na działku elektronowym. To chyba jest jakiś potencjometr. Ja też go sprawdzę, bo, bo tak nie mam pewności, czy, czy akurat tych elementów nie sprawdzałem. Następnie, jeżeli te elementy są poprawne, nakazuję sprawdzić napięcia na, na układzie M I P C trzynaście siedemdziesiąt osiem H. Podaję pomierzenie napięcia dwadzieścia cztery wolty. Jeżeli tam jest wszystko dobrze, mówi, żeby sprawdzić cewki, tak? Yoke bodajże na to mówią w anglojęzycznej nomenklaturze, więc no ja też to zrobię, niemniej tak widziałem, nie wyglądały one źle, więc raczej tam się nic złego z nimi nie działo. Ja bardziej przy, przymierzam się do tego, że która jest rezystancji, która jest gdzieś tam na tych takich odpływach pokazana. Następny krok to jest sprawdzenie rezystancji R trzysta dwadzieścia sześć. Jeżeli to nie, nie przynosi skutku, tak jakby no to, co ja zrobiłem na samym początku, nakazuję wymienić układ scalony i, i trzysta jeden, czyli tu mowa o tym M I P C trzynaście siedemdziesiąt osiem sowetnym. Więc tak to, tak to wygląda. Ja może w pierwszej kolejności spróbuję po-, zlokalizować te rezystancje i e, sprawdzić je. Jeżeli to nie przyniesie skutku, pomierzę napięcia i no, będę dalej się martwił, co dalej. Więc na tą chwilę pozwolę sobie zapauzować, rozkręcę monitor i widzimy się za chwilę ponownie. Więc tak, witam Was ponownie. Troszkę trwało, zanim znalazłem elementy, o których była mowa. Mamy, mamy tak, tutaj dokładnie w tym miejscu, gdzie świecę, mamy tam rezystorek. Najprawdopodobniej tam było miejsce, mamy tam rezystor R trzysta siedem. Wizualnie wygląda na ok. Niemniej sprawdzimy. Tam była, tam było najprawdopodobniej miejsce na jakąś perkę, przy czym z tego co widzę wlutowany jest rezystor na stałe. Sprawdzimy sobie go. I kolejny element, który <laughs> naszukałem się. Mamy tam rezystor R trzysta, dokładnie tutaj. Mamy tam rezystor, o może teraz tak poświecę, R trzysta dwadzieścia sześć. Teraz go widać, trzysta dwadzieścia sześć. Zgodnie z tą rozpiską.
Nie udało mi się odnaleźć rezystancji R dziewięćset jeden. Nie wiem, szukałem, szukałem dłuższy czas. Mamy tam perki, regula-, znaczy to nie perki, potencjometry, y, regulacyjne, y, które są jakby wprowadzone na płytę czołową. One mają oznaczenia, począwszy tutaj od tego od lewej, R trzysta pięć, trzysta cztery. E, tej następnej nie widzę oznaczenia. E, być może to jest ten element, o który właśnie chodzi. E, I mamy, mamy kontrast, no tamte to już odpowiadają tak jakby za nasycenie obrazu. Więc może to być któryś z tamtych potencjometrów, tylko nie widzę od tej strony rozpiski, będę musiał wyciągnąć płytę i zobaczyć. Więc tak to, tak to wygląda. Tutaj mamy całe gniazdo jog, więc tutaj na tym gnieździe należy pomierzyć napięcia, które wychodzą na cewki, cewki zasilające tutaj odchylania. I tam jest, tam jest układ I trzysta jeden, który był wymieniany przeze mnie. Więc tutaj, no momencik, coś mi latareczka przestawała świecić. Więc praktycznie tu mamy te elementy. Przejrzałem sobie jeszcze całą płytę, czy coś tu nie wygląda na, na, na jeszcze uszkodzone. Na tą chwilę nie wiem. Nie znalazłem żadnego elementu, który tutaj jakby coś o, o tym świadczył. Co jeszcze, co jeszcze zaleca instrukcja obsługi, aż instrukcja manualna naprawy? Zaleca właśnie, tak mówię, pomierzenie napięć na układzie, na układzie, mm, który był wymieniany, ten M I P C. Więc tam też sobie napięcia pomierzymy i zobaczymy, czy wszystko jest tak, jest ok. No i pomierzymy sobie napięcia, które idą na cewki, cewki odchylania. Przeglądając jeszcze tutaj, bardziej oglądając jakieś tam naprawy, były też sygnały, że często ten układ tutaj, on tu jest oznaczony na jako ten scalak, oni go nazywali, już teraz nie, dokładnie nie pamiętam, coś tam z dżunglą, a to chyba taki potoczna nazwa stąd, stąd, że taki gęsty, że ma tyle nóg. Niemniej to jest I dwieście jeden. No nie sądzę, żeby on tutaj padł, ale różnie może być, tak?
Ja podejrzewam, podejrzewam, że, że to jest któryś z tych, tych rezystancji. Natknąłem się na jeden z filmików, właśnie facet ten, o którym wspominałem wcześniej, który wymienił te wszystkie elementy tak jak ja, wymienił układ scalony, zaczął szukać gdzieś jakieś tranzystory, gdzieś coś tam, po czym gdzieś tam w opisach jakby no nie, nie było już pokazane dalszej części tej jego naprawy. Jak zwykle najciekawszego nie pokazują. Niemniej gdzieś tam w opisie, w komentarzach natknąłem się, że, że sprawdza, sprawdza, dość długo mu to zajęło i e, okazało się, że któryś, któraś z rezystancji była uszkodzona, przynajmniej tak tam z tego mojego tłumaczenia wynika, więc podejrzewam, że, że u mnie może być podobnie, e, ale tak jak mówię, nie wyglądają te rezystory na uszkodzone. Przynajmniej ten tutaj trzysta siedem nie wygląda na uszkodzony i ten trzysta dwadzieścia sześć też nie wygląda na, na uszkodzony. Są to rezystorki dość małej mocy, no przynajmniej tamten, więc tym bardziej jakby miał się spalić czy coś, to, to, to byłoby widać, ale różnie, różnie może być. Intryguje mnie cały czas ten potencjometr trzysta dziewięćset jeden, tak? dziewięćset jeden, tak jak mam go tu opisanego. Ponieważ no nie mogę go, nie mogę go zlokalizować. Ja podejrzewam, że to jest tamta trzecia perka, ten, ten potencjometr, ten dziesięć kilo, że on jest, że to jest tamten. Tylko trochę mi numeracja nie pasuje, bo jest trzysta cztery, trzysta pięć, tamten wychodził, że jest trzysta trzy. I teraz, no nic, dobra. Po kolei będziemy mierzyć te rezystorki, zobaczymy co, co tam, że tak powiem, u nich piszczy. No, witam Was ponownie. Więc tak, przyjrzałem się tej płytce, pomierzyłem rezystancję, więc mamy, mamy tutaj kolejną, tu mamy rezystor, jak dobrze pamiętam, R trzysta siedem, półtora, tysiąc pięćset ohmów podaje, czyli półtora kilo, tutaj się zgadza. Poniżej mamy rezystor R trzysta dwadzieścia sześć, tam jest bodajże dziesięć kilo i też, też pokazuje, że jest ok. Jeżeli chodzi o ten potencjometr R trzysta dziewięć, on jest na dole, to jest faktycznie ten potencjometr, który jest zlokalizowany na płycie tutaj wyprowadzonej na, na panel, więc to wygląda ok. Przy okazji pomierzyłem tutaj ten tranzystor, też jest ok, więc teraz wypada pomierzyć, pomierzyć napięcia na, na układzie M I P C i, i ewentualnie napięcia tutaj na cewkach. Więc ok, dobra, zabieramy się do pracy.
Ok, więc tak, przy okazji tutaj e, sprawdzania na tej płycie poszczególnego obwodu, e, otwarłem sobie tutaj taki przykładowy aplikację podejścia zasilania do układu M I P C siedemdziesiąt osiem i mamy, mamy tak, momencik, bo coś nam tu wygasło. O, teraz tak. Mamy więc tak, yy, zasilanie plus dwadzieścia cztery wolty na nóżkę szóstą yy, przez potencjometr, to w tym przypadku jest ustawione na rezystorze yy, do masy napięcie na piątą i masa na pierwszą, czyli między pierwszą a szóstą nogą mamy dwadzieścia cztery wolty powinniśmy mieć. Więc tutaj w tym przypadku patrzę, siódma nóżka, siódma nóżka jest połączona kondensatorem z trzecią i to się zgadza, tak jak u nas. I tutaj mamy wyjście na cewkę odchylania pionowego i tu mamy z drugiej, z drugiej nogi, tak, z drugiej nogi mamy, mamy wyjście. Ja y, muszę sobie to y, sprawdzić tutaj to wyjście. Y, Przy okazji tutaj y, czytania tam w internecie y, zalecali sprawdzić jeszcze cewki wysokie, cewki odchylania poziomego, rezystancję. One tutaj no różnie tam podają. Cewka pozioma powinna mieć około półtora ohma, a cewka, cewka odchylania pionowego około dziesięć, dziesięć ohmów, więc przy okazji sobie to będę musiał sprawdzić. No i potem przejdziemy do następnego kroku, więc ok, działamy. Ok, więc tak, dla przykładu znalazłem jedną z aplikacji układu M I P C. Mamy tutaj podane przykładowe wyjścia, tak, i więc mamy zasilanie na nóżkę szóstą, piąta masa, pierwsza masa i wyjście na cewki odchylające. Mowa tutaj o nóżce drugiej, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery wolty. Tak, co widzimy jeszcze? pięćdziesiąt cztery na drugiej, pięćdziesiąt dwa na trzeciej i około dwudziestu dwóch woltów na nóżce czwartej. Więc spróbujemy pomierzyć, jakie napięcia mamy tutaj na, na tym układzie. Więc zabieramy się do pracy. Ok, więc mam tu przygotowany Układ do pomiaru. Spróbujemy sobie teraz pomierzyć napięcia na poszczególnych nogach, na poszczególnych nogach układu. Zaczniemy od zasilania na nóżce szóstej, siódma i potem przemierzymy sobie tutaj wyjścia na cewki. No dobra, zabieramy się do pracy, więc włączamy i mierzymy. Nóżka, nóżka szósta. Mamy dwadzieścia cztery, siedem i pół wolta na nóżce siódmej. Mamy tak, dwadzieścia dwa. W ogóle nie mamy wyjścia na nóżki. Wyłączymy na razie. Więc tak, w ogóle nie mamy wyjść na nóżce drugiej, trzeciej i czwartej. Napięcie zasilania jest prawidłowe na układ. Eee, więc będę musiał sprawdzić, co jest grane. Eee, to będzie troszkę wymagało tej przeanalizowania całej <laughs> sytuacji. Więc tak mówię, no nie jest to, że tak powiem, troszkę powiem szczerze, wykracza to poza moją wiedzę na tą chwilę, ale niech chwilę pomyślę i spróbujemy, spróbujemy coś otworzyć. Więc tak, z racji tego, że dzisiaj już jest troszkę późno, ja pozwolę sobie, że tak powiem, na tym zakończyć tą część i mm, mam nadzieję, że chwilę pomyślę, będę, będę mógł coś więcej powiedzieć. Aha, co jeszcze? Pomierzyłem sobie tutaj jakby cewki i cewki wyglądają na sprawne, więc, więc mam około trzech ohmów na poziomej i tam jest bodajże około trzynastu ohmów wychodzi na, mm, dobrze mówię, pionowej, na odchylaniu pionowym, więc, więc przynajmniej z tego, co, z tego, co mi wiadomo na tą chwilę obecną, te pomiary, te pomiary są ok. Zastanawia mnie tutaj ten brak tych napięć wyjściowych z tego układu. Nie wiem, będę musiał jeszcze posprawdzać tutaj jeszcze raz na pewności elementy w tej aplikacji tej podłączeniowej. Wyglądałoby mi, że wszystko, wszystko jest ok, a jednak nie jest. Układ, układ wymieniłem na nowy i dalej, dalej jest jakiś problem. Ok, tak jak mówiłem, muszę się chwilę zastanowić i, i spróbujemy wrócić do tematu w następnej części. Pozdrawiam na tą chwilę i do usłyszenia w następnej części filmu.